Cześć, tu MacGuffin. W przyszłości celebrytów będą trzymać w klatkach w zoo, a zwykli ludzie będą kupować bilety, żeby na nich popatrzeć. Dziś pokażę wam film fiction z gatunku dramat zatytułowanym Hashtag. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. W niedalekiej przyszłości media społecznościowe stały się przedmiotem dominacji na świecie, a celebryci mediów społecznościowych mają ogromny wpływ na naszą kulturę. Zwyczajni ludzie ślepo podążają za nimi i kupują produkty, które oni promują i konsumują. Tacy influencerzy sprzedają swoje życie w internecie do tego stopnia, że nie mają prywatności. Ich głównym mottem jest nie tracić obserwujących i są gotowi pójść na skrajne środki, aby to osiągnąć. Jedną z takich influencerek jest młoda kobieta o imieniu X. X mieszka w małym futurystycznym pomieszczeniu, które pełni rolę jej miejsca pracy, wypoczynku i sypialni. Na początku filmu znajduje się przed futurystycznym komputerem AI, który wyświetla reakcje jej obserwatorów na jej treści. Przychodzą i odchodzą tak szybko, że X musi odpowiadać na ponad 50 interakcji na minutę. Personel AI o imieniu T pomaga jej, publikując komentarze na jej polecenie i prowadząc ją przez działania dnia. Co jakiś czas T przypomina X, żeby zmieniła status. Przeważnie X dodaje jakieś inspirujące cytaty, które zdobywają więcej niż 100 milionów polubień. W jej ostatnim statusie doradza swoim obserwatorom, żeby kochali to, co robią, by odnieść sukces. Sam status zdobywa 104 miliony polubień. T mówi X, kiedy ma przestać pracować tego dnia. Wyraźnie widać, że X nie ma zbyt dużo kontroli nad swoim życiem, ale jest zbyt zajęta liczeniem swoich obserwujących, żeby to zauważyć. Jej codzienny postęp jest wyświetlany na ekranie, który informuje, że zdobyła ponad milion obserwujących w ciągu jednego dnia. Zbliżając się do miliarda, mówiono o niej 27 milionów razy na minutę. Otrzymała 4 miliardy polubień i 19 milionów niepolubień, a jej roczny przychód subskrypcji wynosi ogromny 9,5 biliona dolarów. Komputer w końcu się wyłącza, a ona odetchnęła z ulgą. T ponownie prosi ją o status, a ona recytuje kolejny motywacyjny cytat. Ponad 100 milionów osób od razu lubi ten update. Nawet po wyjściu z komputera X nadal pracuje. Na suficie jej pokoju jest zamontowanych wiele kamer, które na żywo transmitują jej życie do milionów specjalnych subskrybentów przez cały czas. Ludzie płacą miliony dolarów, żeby oglądać, jak się przebiera, śpi, czyta maile i tym podobne. Jej biurko pracy automatycznie schodzi pod ziemię, a jej łóżko pojawia się z podłogi, co oznacza, że nadszedł czas na sen. Zdejmuje ubranie, żeby pójść spać, gdy T ogłasza, że jest 204 miliony subskrybentów, którzy ją teraz oglądają. Następnego ranka X budzi się pod delikatnym deszczem, który stuka w jej okno. Wstaje i natychmiast zamieszcza swój poranny status na prośbę T.
Następnie robi sobie zdjęcie. Mocno je obrabia i publikuje w internecie. Kiedy wstaje z łóżka, jest całkowicie naga. Jej ciało jest ocenzurowane dla niektórych obserwatorów, którzy są informowani, że muszą zaktualizować swoją subskrypcję, aby uzyskać pełny widok. Kiedy nadchodzi czas na prysznic, automatycznie pojawia się kabina prysznicowa w jednym rogu pokoju. Nawet podczas kąpieli 300 milionów płatnych subskrybentów ma możliwość jej obserwacji. Robi sobie zdjęcie z mydłem do ciała, co znacząco zwiększa jego sprzedaż. Jednak liczba subskrybentów X spada z powodu jej następnego statusu, w którym sugeruje, że niemożliwe jest dyskutowanie z kobietami. X szybko prosi Teo o zrobienie jej zdjęcia ciała podczas kąpieli i publikuje dla wszystkich swoich obserwatorów. To podwaja liczbę nowych subskrybentów, a jej status ponownie się podnosi. X prosi potem swoich obserwatorów o głosowanie na nią na famous.com, aby uczynić ją największą influencerką wszechczasów. Wraz z prośbą dołącza nagie zdjęcie. Kiedy nadchodzi czas, żeby przygotować się do dnia, pokój tworzy dla niej automatyczną szafę. Po prostu prosi sztuczną inteligencję o niebieską sukienkę. Komenda uruchamia drona, który lata wokół niej i tworzy sukienkę, szytą na miarę zgodnie z jej życzeniem. Wybiera także odpowiednie akcesoria i sprawia, że wygląda ładnie dla swoich obserwujących. Ze względu na jej wpływ sprzedaż niebieskiej sukienki rośnie gwałtownie. Kiedy robi zdjęcia po raz 10 tego ranka, odbiera swoją pocztę. Spoglądając przez dziurkę od klucza, widzi pusty korytarz na zewnątrz. To czas, aby sprawdzić się w pracy, więc na razie ignoruje pocztę. Nagle ekran komputera staje się czarny, a zamiast komentarzy miga napis „Pytasz”. Ekran wraca do normy po kilku sekundach, więc X nie zastanawia się nad tym zbyt wiele. Jednak niezauważenie koperta, którą właśnie otrzymała pocztą, zaczyna świecić. W miarę jak X przechodzi przez dzień, spożywa wszystkie posiłki przed komputerem, promując je dla obserwujących. Kilka godzin później Teo ogłasza, że to czas na relaks dla X. Ma tylko 10-minutową przerwę w ciągu dnia. Na przerwę może wybrać program z ich skomputeryzowanej subskrypcji wakacyjnej. Ma do wyboru wirtualną plażę, imprezę, spa i inne opcje. Podczas przeglądania tych opcji zadaje sobie papierowe nacięcie z koperty, którą trzyma w ręku. Nie zwraca na to zbyt wiele uwagi i kontynuuje przeglądanie. Plaża wydaje się rozważną opcją, ale ludzie tam obecni to jej fani, którzy nie mogą przestać się zachwycać jej obecnością, więc pomija ich. Tego, czego nie zauważa, to dziwny mężczyzna, który sam w sobie tworzy się w tle. Chwilę później zatrzymuje się, żeby obejrzeć pokaz sztucznych ogni i cieszy się nim, aż mężczyzna z plaży podchodzi w jej kierunku. Czuje się nieswo i ponownie pomija go, ale mężczyzna jest obecny także w następnym programie. Pyta ją, czy kwestionuje swoje życie, czy po prostu idzie z nim. Ex jest zbyt przerażona, żeby zrozumieć, o co mu chodzi. Odsuwa się, gdy mężczyzna przekracza barierę i jakoś wchodzi do jej pokoju. Podnosi ręce, żeby ją dotknąć, a kontakt wywołuje iskry elektryczne.
Mężczyzna znika zaraz potem, ale umożliwił X zrozumienie swojej rzeczywistości. Chwilę później uspokaja się i po raz pierwszy otwiera kopertę. W środku znajduje się tablet, który mówi: pytaj wszystkiego. Pytaj wszystko. Kiedy go odwraca tablet, pytają, czy jej klatka istnieje. Próbuje to zrozumieć i uświadamia sobie, że nigdy nie wychodziła z jej pokoju, co może oznaczać, że jest to klatka. Podchodzi do drzwi i pochyla się nad nimi, ale ze względu na jej wcześniejszą interakcję z mężczyzną, stymulacja nie działa na nią i przewraca się w drugą stronę. Przerażająca prawda o jej życiu zostaje wtedy ujawniona. Okazuje się, że jest wykorzystywana jako pracownik przez firmę influencerów, wartą kilka milionów dolarów, która trzyma ich zamkniętych w małej skrzynce w fabryce. Została uwięziona i okłamana co do swojego życia. Podobnie jak ona, firma trzyma w klatkach tysiące influencerów i wykorzystuje ich dla własnego dobra. Ex szybko wraca do swojego pokoju i ponownie spogląda na tablet. T ogłasza, że jej czas przerwy się skończył, więc wkrótce będzie musiała zaktualizować swój status. Gdy Ex nie odpowiada, T ostrzega ją przed konsekwencjami. Jeśli nie zaktualizuje swojego statusu, Ex nie potrafi rozróżnić między iluzjami a rzeczywistością wokół niej. Wtedy deszcz za jej oknem zaczyna się zacinać. T informuje ją, że nieaktualizowanie statusu jest naruszeniem przepisów podręcznika Celebrity Franchise. Mając dość kłamstw, X pyta T, czy jest w klatce. T źle rozumie to pytanie X jako status i twierdzi, że pytanie jest nieprawidłowym statusem, zgodnie z przepisami. X pyta ją jeszcze raz, czy jest w klatce. Zamiast odpowiedzieć, maszyna oświadcza, że wszyscy jej subskrybenci opuścili pokój i teraz nie ma żadnych obserwujących. X próbuje szybko to odbudować, zdejmuje ubranie, żeby pokazać swoje ciało i odzyskać obserwatorów. Jednak ta strategia nie działa tym razem. X desperacko próbuje zrobić uwodzicielskie zdjęcie, ale T przestaje odpowiadać. Potem do pokoju wchodzi trzech mężczyzn i wyciąga X na zewnątrz. Gdy ona stawia opór i się budzi, znajduje się w łóżku szpitalnym, gdzie opiekuje się nią maszyna. Drzwi się otwierają, a do pokoju wchodzą dwaj lekarze. Dr Mitchell jest zadowolony, ponieważ X to jego ostatnia ocena dnia. Przyglądają jej raport i dowiadują się, że jej prawdziwe imię to Aleksandra. Pytają X o jej status, ale ona daje sobie czas, zanim odpowie. Ze względu na opóźnienie w odpowiedzi, diagnozują, że jej mowa i czas reakcji opóźniają się. Pracowała przez 22 godziny, a ostatni sen miał około 4 godzin temu. Lekarze uważają, że problemem jest cykl snu. Gdy rozmawiałem o tym, X nie reaguje niczym. Ma trudności z pojęciem rzeczywistości. Nagle twierdzi, że ma 800 milionów subskrybentów.
Ale lekarz informuje ją, że wszyscy odeszli. Nazywają ją starą i uważają, że nie jest już przydatna dla firmy. Ex zaczyna wpadać w panikę, ponieważ liczba jej obserwujących była jedyną rzeczą, o którą się troszczyła do tej pory. Stanowczo twierdzi, że jest kochana przez swoich fanów, jednak lekarze ogłaszają, że nadszedł jej czas na emeryturę. Drugi lekarz Jill w końcu ujawnia swoją twarz i wyjawia, że to ten sam mężczyzna, który spotkał ex wcześniej w jej pokoju. Uspokaja roztrzęsioną i opuszcza pokój. Zanim odchodzi, dr Mitchell komentuje rosnącą liczbę przypadków crusher wśród influencerów. Można przypuszczać, że dr Jill nie zgadza się z wartościami firmy i ratuje influencerów jeden po drugim. W ostatniej scenie na ekranie pojawia się ex i witają ją w internecie jako konsumenta. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.